Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. Chciałbym rozpocząć nową serię filmów. Otóż otrzymuję dużo paczek pocztą i chciałbym Wam to pokazać w tej serii krótkich filmików, właśnie dlatego, bo czasem są to naprawdę interesujące rzeczy. I dzisiaj taki pierwszy wprowadzający odcinek. Pokażę może, jak wygląda tradycyjna paczka z Chin, taka jaką zamawiamy na eBayu. No zazwyczaj są to takie małe koperty, często żółte małe koperty i otrzymujemy oczywiście informację, że jest to wysłane pocztą lotniczą. Oczywiście pieczątka poczty, to tak jak u nas wszystko. Oczywiście adres tutaj zakleiłem, także no zwykła paczka, ale co ciekawe, to jest właśnie to, co znajdziemy na odwrocie. Tutaj zazwyczaj jest taka tabelka informująca, co właściwie jest przesyłane. Zobaczcie, jest tutaj Electrical Parts. Tak akurat nadawca podpisał. Często są tu różne dziwne rzeczy wpisane, także nie zawsze jest to zgodne z prawdą to, co zamawiacie. I zauważcie, jest tutaj wartość 1 dolar. I tu też wysyłający często zawyżają wartość tych przesyłek. No moja akurat kosztowała 1 dolar, także to się zgadza. Płacę ten 1 dolar, 3 złote i otrzymuję paczkę. Zobaczcie, wysyłka razem z zawartością kosztowała mnie 3 złote. I jeżeli wysyłacie, to ważne, aby tutaj była zaznaczony ptaszek przy napisie gift, czyli że prezent, albo other też może być. Wtedy unikniecie VAT-u i cła, ale jeżeli wartość będzie poniżej bodajże 25 euro, to także nic nie zapłacicie. Także takie drobne rzeczy bezpiecznie, ja bezpiecznie do 10 dolarów zamawiam, bo tak jak mówiłem, Chińczycy lubią zawyżać tą cenę tych przesyłek. I zobaczcie, że tutaj jeszcze jest pieczątka, może słabo ją widać, Urząd Celny Warszawa, objęto procedurą dopuszczenia do obrotu. Także taka paczka, zanim do Was trafi, trafia jeszcze do Urzędu Celnego w Warszawie. Ale co najciekawsze, to jest to, że przesyłka została nadana, zobaczcie, 15, a otrzymałem ją już 25. Także 10 dni, 10 dni paczka przez cały świat, prosto z Chin. Tutaj macie dokładny adres nadawcy. Myślę, że się nie obrazi, nawet na ten film pewnie nie trafi. Jeżeli rozumiecie coś z tego, to to jest właśnie adres nadawcy. Także przez cały świat ta paczka w 10 dni leci, leci jeszcze do Urzędu Celnego i dociera do nas. No także za 3 złote można sobie taką małą przyjemność zamówić. A co ja zamówiłem? Zobaczcie, no może to jest trochę błahe, ale zamówiłem taki kabelek, taką tasiemkę tutaj ze złączami. Tasiemka ma 50 cm. To są takie złącza, możecie policzyć, ile to jest pinów. To jest tasiemka do programatora który miałem przygotować do kolejnej rzeczy, na którą czekałem, do kolejnej rzeczy, która miała przyjść pocztą i teraz właśnie Wam pokażę tą kolejną rzecz, ale mimo to jeszcze powiem, że no po co ja to zamawiałem za 3 zł? No otóż w sklepie elektronicznym powiedzieli mi za to 10 zł. No także jest spora różnica. A po co mi była ta tasiemka? To już pokażę, co kolejnego zamówiłem. Zobaczcie, jest to dość duże pudełko. Jest to układ Spartan 3 i możemy odczytać, że jest to platforma FPGA. Co to jest to FPGA? Jest to Field Programmable Gate Area, czyli macierz bramek programowalna field, czyli polem elektrycznym. Co to taki zlepieniec jest? No to kiedyś jeszcze o tych układach oczywiście opowiem, ale nim do tego dojdziemy, to pewnie minie sporo czasu. Sam się na razie tego uczę. Zobaczcie, producentem jest Xilinx i mamy, że to jest low cost, czyli taka tania platforma i jest to starter kit, czyli taki, gdzie możemy coś własnego zrobić. Zobaczcie, pudełko białe, schludne i co jest w środku w tym pudełku, już Wam pokazuję. Może najpierw najważniejsza rzecz, resztę na bok na razie odsunę. Jest to sama płytka. Płytka, proszę Was, wygląda tak. No i jest to płytka startowa, uruchomieniowa, także zobaczcie, mamy tutaj takie złącza jak VGA, mamy port COM, mamy tutaj wyświetlacz, który się pierwszy rzuca w oczy, takie proste przełączniki czy switche, kilka diod, jakieś złącze, mamy tutaj PS2, wyprowadzone piny, także no mamy full opcji, które możemy tutaj popodłączać i całość oczywiście służy do tego, aby zrobić na tym dowolne urządzenie. To nie jest mikrokontroler, nie mylcie tego z Arduino, to nie ma z tym nic wspólnego, jest to dużo trudniejsze niż Arduino, ponieważ tutaj ten układ, który nas najbardziej interesuje, jest to układ FPGA. Tam jest 200 tysięcy układów logicznych, które możemy zaprogramować. I programujemy je na najniższym poziomie, tak? Programujemy, robimy liczniki, robimy poszczególne bramki, robimy rejestry. No cuda wianki, których jeszcze Was nie nauczyłem. I tu właśnie moja propozycja wychodzi, czy uczyć Was takiej logiki, elektroniki, logiki cyfrowej praktycznie, czyli od podstaw, od bramek, jak wszystko ładnie zrobić, jak zrobić jakieś liczniki, potem jak obsługiwać wyświetlacze, wszystko po kolei. Myślę, iż taki kurs na elektroprzewodniku byłby interesujący, bo nieraz na internecie można znaleźć filmiki, gdzie ktoś pokazuje, to jest bramka AND, działa ona tak i tak i koniec. I taki szary użytkownik nie wie, co z taką bramką zrobić, a tutaj można zasymulować takie różne układy. No i myślę, że taki kurs byłby fajny, Piszcie w komentarzach tam poniżej, co o tym sądzicie. No a co na tej płytce jest? Jest jeszcze stabilizator, jest pamięć flash, gdzie można wgrać na stały program. Tu są jakieś pamięci RAM, stabilizatory na inne napięcia. No fajna płytka uruchomieniowa. I tą płytkę wylicytowałem na popularnym serwisie aukcyjnym za 150 zł. Jest to oczywiście płytka używana. Nowa kosztuje 550 zł. Jest tylko jeden dystrybutor w Polsce, który takie rzeczy sprzedaje, a szkoda, próżno też szukać różnych materiałów na internecie, bo po prostu tego jest mało, ciągle jeszcze nie ma zbyt wielu materiałów na ten temat w polskim internecie. I co dostajemy jeszcze do tej płytki? Jest to oczywiście programator. Zobaczcie, programator na takie złącze. A tutaj mamy złącze LPT, czyli takie jak drukarki się podpina, także trzeba uważać, żeby mieć ten port w komputerze. A jeżeli nie mamy, no to oczywiście są programatory na USB, no ale kosztują one coś koło 200 zł, także <laughs> no drogo, drogo to wychodzi. No i ten programator oczywiście się tutaj wpina. Tutaj jest jeszcze dodatkowo złącze, widzicie, parallel cable, także J, tak można zrobić własny programator, czy kupić, czy inny zewnętrzny podpiąć. I ja właśnie chciałem zrobić sobie taki programator i kupiłem sobie tą tasiemkę do tego, bo nie wiedziałem, że sprzedający daje mi również w komplecie ten programator, nie było o tym wspomniane na aukcji. No także tasiemka jest mi już niepotrzebna, no ale zawsze kiedyś do czegoś innego może się przydać. Także programator mam, super port LPT też mam w komputerze, także nie ma z tym problemu. Kolejna rzecz, którą dostajemy, to jest oczywiście oprogramowanie ISE i zobaczcie, są to aż 4 płytki. I tutaj jest wersja 7.1. Ja obecnie teraz mam chyba wersję 14.7, jak się nie mylę, czy coś takiego. Także już wiele się zmieniło. Zobaczcie, tutaj jest <laughs> 1995 do 2005, także stare płytki na płytce jest rok 2004, także to nie jest sprzęt pierwszej nowości, tak? Ale nadal jest drogi i nadal działa i funkcjonuje i się z niego korzysta. Z tyłu tam jeszcze jest jakiś klucz licencyjny czy numer seryjny, także Wam nie będę pokazywał. No środowisko zajmuje swoje po ściągnięciu i zainstalowaniu, zajmuje coś koło 20 giga, także trzeba mieć na to miejsce. Oczywiście jest jeszcze jakiś tutaj starter kit, tak, jakieś instrukcje, jakieś przykłady na tych płytkach. Nie sprawdzałem tego, nie używam napędów CD już od dawna. I co jeszcze dostałem? Dostałem zasilacz, ale niestety zasilacz, zobaczcie, jest na wtyczkę amerykańską. I jak sobie z tym poradzić? Otóż amerykańska wtyczka tam w Stanach Zjednoczonych mają napięcie mniejsze, tak? Nie jest to 240 V, jest to bodajże 110 V i 60 Hz. U nas jest 240 V i częstotliwość 50 Hz, także jest to napięcie inne. No ale zobaczcie, że ten zasilacz, jak tu zobaczycie, może pracować w takim właśnie luźnym zakresie, także wystarczy jakąś przejściówkę tutaj zastosować. Zamówię sobie właśnie z eBaya i pewnie znowu przyjdzie w małej żółtej kopercie i wystarczy tą przejściówkę zastosować, ten zasilacz będzie działał. A jeżeli mielibyście właśnie urządzenie na mniejsze napięcie, no to możemy zastosować przykładowo transformator. Ja tutaj mam taki zalany, tak, transformator. Może, żeby nie było do góry nogami, złapmy kontrast i zobaczcie, co tutaj pisze. Mamy tutaj wyjście 115 V, a tutaj mamy 230, czyli tak jak chcemy, możemy sobie po prostu napięcie z sieci przetransformować na niższe napięcie. No i taki transformator, zobaczcie, do 40 W jest, taką ma wydajność, także spokojnie mógłbym też ten zasilacz tutaj przez ten transformator podłączyć. Fajna sprawa, ktoś ma jakieś urządzenia ze Stanów, które pracują właśnie tylko w ściśle określonym, przy ściśle określonym napięciu, no to taki transformator można użyć. No i oczywiście na wyjściu mamy 5 V, <clears throat> podłączamy oczywiście standardową wtyczką 5 V, ta płytka akceptuje tylko 5 V, mamy stabilizator do 3,3 V, no ale o tym myślę, że na to warto poświęcić zupełnie inny odcinek. Także jeżeli podobała Wam się sekcja wideo, co do mnie przyszło pocztą, jeżeli chcecie, abym nakręcał kolejne takie odcinki, aby coś tam fajnego publikować, dajcie łapkę w górę, to mi zasugeruje, że ten filmik był naprawdę fajny i warto kręcić taką serię dalej. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce, cześć!